Gdybyśmy wypisali sobie wszystkie nauki, to jest taka grafika wykonana na podstawie, na podstawie katalogu bibliotecznego. Jest taki system klasyfikacji bibliotecznej. Jak Państwo odwiedzają biblioteki, to tam jest taki kilka cyferek na każdej książce, do jakiej dziedziny to należy. Więc jeżeli to sobie wypiszemy z na, takiego najczęściej stosowanego systemu katalogowania bibliotecznego, to są główne dyscypliny naukowe. A potem jak to sobie podzielimy, podzielimy to jeszcze bardziej, czyli jeszcze bardziej szczegółowo, to będą kolejne subdyscypliny, a potem są subdyscypliny tych subdyscyplin. Na przykład mamy nauki o Ziemi. No nauki o Ziemi to jest cała masa nauk, nauki o atmosferze, klimatologia, o skałach, o wulkanizmie, o wszystkim innym. No to przypuśćmy, że tylko nas skały interesują. To jest nauka, która się nazywa, może ktoś wie, jak się nazywa nauka poświęcona skałom? I tak bym pewnie nie usłyszał, nawet gdybyście krzyczeli hydrografia poświęcona skałom rozpuszczonym w wodzie ewentualnie, ale petrologia albo petrografia, nauka poświęcona skałom. Tu es Petrus, ty jesteś skałą, stąd Piotr zresztą. W każdym razie Petros, skała, nauka poświęcona skałom, ale to nie jest, nie ma eksperta od wszystkich skał. Geolodzy też się dzielą, potem są skały magmowe, osadowe, mamy ekspertów od skał osadowych, to się nazywa sedymentologia. Potem mamy jeszcze, i tych nauk są tak naprawdę setki, więc to, co ja tutaj przedstawiłem, to jest mniej więcej setka dyscyplin naukowych, ale gdyby to jeszcze rozdzielić, to potem są tego tysiące. I to, co widać tu z kolei, to jest fragment bardzo interesującego dokumentu. To jest um, oficjalna lista czasopism naukowych uznawanych przez Polskie Ministerstwo Nauki. Każdy naukowiec, który kiedykolwiek prowadził jakieś badanie, jest bardzo zainteresowany tą listą, dlatego że naukowiec musi publikować artykuły naukowe w czasopismach naukowych, a Polak musi mieć artykuł w czasopiśmie, które znajduje się na tej osławionej liście, to jest tak zwana lista A najlepszych czasopism naukowych świata, które uznaje Ministerstwo, Polskie Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Jak Państwo myślą, ile jest czasopism naukowych na liście czasopism naukowych uznawanych przez ministerstwo? To już będę zbierał w tym momencie głosy. Ile jest takich czasopism naukowych, w których naukowiec może opublikować swój artykuł? Jak myślicie? dwieście, więcej, podbijam. czterysta osiemdziesiąt, więcej, podbijam. Licytujemy, słuchajcie. osiemset, więcej. Więcej niż tysiąc. trzy tysiące, więcej. jedenaście tysięcy czterysta czasopism naukowych na liście A. I każde z tych czasopism naukowych, to są różne, są tygodniki, miesięczniki, półroczniki, chyba naj, naj, najdłuższe są półroczniki. Słuchajcie, jedenaście tysięcy czasopism naukowych, każde z nich poświęcone jakiejś dziedzinie nauki. Gdyby to rozłożyć tutaj na tej scenie, to mielibyśmy całą scenę rozłożoną czasopismami naukowymi. Czasami to jest dwanaście numerów rocznie, więc gdybyśmy taki wytwór nauki z zeszłego roku, i to tylko tych najlepszych czasopism naukowych, położyli na tej scenie, to cała byłaby potąd, tak myślę, wypełniona czasopismami naukowymi. Tyle jest nauki i tyle jest nauk.
Jeżeli sobie przybliżymy to, no to mamy, to jest, to jest fragment tego dokumentu, to sobie każdy może ściągnąć w P D F-ie ze strony ministerstwa. To są ten czas dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt siedem, to jesteśmy jeszcze przy literze C, słuchajcie. Clinical Medicine, Clinical Microbiology, wszystkie dziedziny, lipidologia kliniczna, medycyna kliniczna, mikrobiologia kliniczna, krótko mówiąc, jest tego mnóstwo. Więc ja postanowiłem wybrać siedem e, nauk, czyli słów, które się kończą na ogia albo omia, na literę T i troszeczkę Państwu o nich opowiedzieć. Więc yy, znowu, po co? Po to, żeby pokazać Wam yy, to, co mnie naprawdę w nauce fascynuje, to znaczy, jak jej jest dużo i jak jest interesująca. I są takie tematy, wiecie, oczywiście jestem kosmologiem z wykształcenia, mój doktorat jest z zakresu kosmologii, więc czasami się mówi, że jestem kosmologiem, ale mnie tak naprawdę fascynuje cała nauka i te czarne dziury, te, wiecie, wybuchające rzeczy, wielkie wybuchy jakieś tam, to się przejada po pewnym czasie i człowiek ma potrzebę, kurczę, ale jest tyle fajnych nauk, no więc ja się tym staram zajmować jak najczęściej, jak to jest tylko możliwe. Nauka numer jeden, tafonomia. Kto z Państwa pokusi się o przypuszczenie bez googlowania, czym zajmuje się tafonomia? Taphonomy, po angielsku taphonomy. Tafonomia zajmuje się, proszę Państwa, rozkładaniem się zwierząt. Teraz dlaczego wokół tego powstała w ogóle nauka? Jest to, niektórzy mówią, jest to dziedzina paleontologii, czyli tak naprawdę no, rozkładanie się zwierząt. To jest dziedzina nauki poświęcona powstawaniu skamieniałości, czyli mamy jakieś zwierzę, niech jakiegoś dinozaura. Yy, ostatnio został opublikowany artykuł, polscy paleontolodzy odkryli wspaniałe zwierzę, bardzo interesujące, nie dinozaur, synapsyd, nazywa się lisowicja, odkryty w Polsce. Jakby stąd z Katowic jechać na Poznań, tam mamy Lisowice <clears throat> koło Lublińca, tam został odkryty, no wspaniałe zwierzę, dziewięciotonowy gigant. No więc on padł, on w pewnym momencie padł, ten osobnik, zginął, nie wiemy jak, padł, przysypała go ziemia i zaczął fosylizować, zaczął zamieniać się z, w skamieniałość, którą odkryli nasi naukowcy w zeszłym roku. I teraz jak to się dzieje? Czy to najpierw to gnije, a co się dzieje potem, jak gnije? No to jest cała nauka nazywająca się tafonomia, poświęcona badaniu tego, co się dzieje z takim zwierzakiem, czy z taką rośliną, czy nawet z mikroorganizmem, kiedy dokona swojego żywota i zaczyna zamieniać się w coś, co wiele milionów lat później odkryją naukowcy i będą to badać. Tafonomia. No więc y, mamy coś takiego jak Journal of Taphonomy, czyli no, czasopismo poświęcone tafonomii, więc pomyślałem sobie, wezmę sobie bieżący numer Journal of Taphonomy i zobaczę, czym zajmują się tafonomowie, czy tafono, tafonomowie. Um, czym oni się zajmują? To jest przykładowy artykuł z tego czasopisma poświęcony dżdżownicom. Więc wykonano taki eksperyment. W dwóch takich akwariach badawczych wypełnionych ziemią i zanurzonych Zanurzono w tę w tę ziemię, zanurzono kości kurze. Badano to na przykładzie, oni to ładnie napisali, wykonano udawany, udawany proces fosylizacji osobnika Gallus gallus. No co to w praktyce oznacza? Kurze kości zostały im po obiedzie. Zakopali w ziemi na pewnej głębokości, w jednym akwarium i w drugim akwarium, ale w jedno z tych akwariów wpuszczono dżdżownicę, żeby sprawdzić, czy dżdżownice w ciągu roku są w stanie znacząco przemieścić kurze kości zakopane w ziemi. To jest ważne, proszę Państwa, dlatego że później jakiś paleontolog będzie badał i mówi, o, tutaj mamy kość, łopatkę, nie wiem, jakiegoś zwierzęcia przesuniętą, może zostało to zwierzę zaatakowane, a oni powiedzą, no moment, ale może to była dżdżownica. No więc trzeba zbadać, trzeba to zbadać naukowo, czy dżdżownica jest w stanie znacząco przemieścić kurzą kość zakopaną w ziemi. Więc wykonano to badanie i stwierdzono, że dżdżownice dokonują tak zwanej bioturbacji. Bioturbacja to jest właśnie przemieszczanie się gruntu, mielenie się gruntu przez organizmy. Nie są w stanie znacząco przemieścić kości, w związku z czym można odetchnąć z ulgą, jeżeli została złożona jakaś skamieniała, jakaś, jakieś zwierzę padło w okresie, kiedy już istniały dżdżownice, to raczej nie wprowadziły istotnych zmian, być może troszeczkę na boki. Okazało się, że niektóre kości są tak wahnięte, bo oni na początku wykonali zdjęcie, zrobili porządne, wysokie rozdzielcze zdjęcie, jakiej dokładnie pozycji są te kości i potem rok później, kiedy dżdżownice to mieliły. No więc troszeczkę są przechylone kości, ale nie są znacząco przemieszczone. Więc nie jest na przykład tak, że dżdżownica bierze jakąś kość, nie wiem, w zęby, no nie ma zębów, przemieszcza ją dziesięć warstw wyżej i potem geolog mówi, mamy tutaj niezwykłe odkrycie, kość dinozaura sprzed dwóch milionów lat. Jak do tego doszło? Aha, dżdżownice przemieściły tę kość dwadzieścia metrów wyżej. No nie, nie może to nastąpić, więc okej, tafonomia.